Gwiezdny niszczyciel czeka w doku na naprawy. Jest odsłonięty, ale nie bezbronny.
Hejka, tutaj Dan Ok. Witam w kolejnym odcinku serii Battlefront dwa w trybie bitew kosmicznych i zapraszam Was w nim na atak na stocznię Fondor, oczywiście imperialną.
Pierwszy krok to zniszczenie tych krążów.
Mam nadzieję, że film się Wam spodoba. Życzę dobrej zabawy. Przy okazji postaram się podać parę trików, które mam nadzieję okażą się pomocne dla graczy początkujących albo tych, którzy po prostu mają problem z przejściem tej planszy, atakując jako rebeliant. Pierwsza moja rada dla graczy to wybierajcie najczęściej do ataku po stronie rebelianckiej właśnie bombowiec Y-Wing z racji jego największej siły ognia. Dwa. Postarajcie się jak w miarę możliwości atakować główne cele, czyli dwa te krążowniki w pierwszym etapie.
Dołączyła do nas eskadra Y-Wingów. Osłaniać je, żeby mogły przeprowadzić nalot.
I oczywiście starajcie się jak najszybciej osiągnąć poziom dwóch tysięcy punktów po to, aby użyć statku bohatera, najlepiej któregoś z Sokoła Millennium. Mają one największą siłę ognia spośród wszystkich statków, które są po stronie rebelianckiej.
Nie mamy szans się przebić, dopóki nie pozbędziemy się tych imperialnych krążowników.
I oczywiście dalej kontynuujcie ataki na krążowniki, oba, aż do ich zniszczenia.
Dobra robota. Nasze Y-Wingi zakończyły nalot.
W ten sposób przejdziecie szybko do drugiego etapu. Jak widzicie, sprawdzam co jakiś czas liczbę moich punktów i natychmiast po uzyskaniu wartości dwóch tysięcy wybiorę Sokoła Millennium po to, aby używając jego dużej siły ognia szybko zniwelować oba krążowniki.
Przybyły nasze łamacze w lotach. Chrońcie je przed imperialnymi, pana robią im poważnych szkód.
No właśnie w tej chwili widzę, osiągnąłem limit ponad dwa tysiące punktów, czyli wybieram statek bohatera, a konkretnie widzicie Sokoła Millennium. To jest właśnie najlepszy sposób na to, aby przejść do drugiego etapu na tej mapie. Zresztą na większości z map. Kluczem do zwycięstwa jest właśnie rozsądne użycie umiejętności specjalnych oraz siły ognia statków bohaterów.
Tylko tak dalej. Poważne uszkodzenia strukturalne. Czas ich wykończyć.
Weź się ogarnij.
Jeden krążownik zniszczony. Czas na drugi.
Wszystko będzie dobrze.
Super.
Jeden z naszych łamaczy blokad jest atakowany.
I właśnie przeszliśmy do kolejnego etapu na tej mapie,
Bronić go.
Wszystko będzie dobrze.
czyli w ataku na osłony stoczni,
Krążowniki zniszczone. Szukam pozostałych sił obronnych.
Cel zniszczony.
które są zlokalizowane w tunelu, który zaraz zobaczycie.
Łamacz blokad zniszczony. Jeśli stracimy kolejny, zrobi się krucho.
No właśnie zrobię unik przed rakietą. Najlepszą osłoną jest ochroną właśnie krążenie ciasne.
Dok jest chroniony silnym polem. Musicie zniszczyć te generatory.
O to właśnie wspomniane generatory, które musimy po prostu jak najszybciej zniszczyć.
Przybyło kluczowe wsparcie. Bombowce Y-Wing. Pilnować ich.
Ciemną ścieżkę wybrali.
Eskadra Y-Wingów zakończyła swój nalot. Oba łamacze blokad zniszczone. Zniszczyć te generatory pola. To nam pozwoli zaatakować gwiezdny niszczyciel.
Jak ci się to podoba? Wierzę w ciebie. Szczerze mówiąc, spodziewałam się więcej.
Generator padł.
Kontynuować atak.
Obrywam! Lecą rakiety!
Nareszcie przeciwnicy wzięli się za mój okręt. Zauważyli, że stanowię duże zagrożenie dla ich generatorów. Trochę za późno już niestety dla nich.
Tym razem trafili. I nie wraca.
Kolejny zlikwidowany.
Tym razem wygląda na to, że nie odpuszczą.
Czynimy postęp.
O właśnie. Ponownie wybieram bombowiec z racji jego dużej siły ognia oraz w miarę dużej wytrzymałości.
Został tylko jeden.
To już w zasadzie koniec ich osłon, co nam pozwoli przejść do etapu trzeciego. O właśnie. I atakujemy za chwileczkę główny cel, czyli krążownik stoczni.
Generatory padły. Czekam na dane wywiadowcze.
Nie wiem, jaka jest wasza opinia, z chęcią ją poznam, ale uważam, że ta gra w tym trybie walk kosmicznych naprawdę trzyma klimat starych, dobrych Gwiezdnych Wojen. Chyba ona lepiej ze wszystkich gier. Z chęcią poznam waszą opinię na ten temat. Dajcie znać w komentarzach, co o niej sądzicie po tylu latach od jej wydania.
Pola ochronne niszczyciela pozostają aktywne.
Starajcie się w miarę możliwości, jeśli tylko jest taka opcja, atakować wrogie okręty właśnie bohaterów.
By odciąć zasilanie.
Mogą one zrobić naprawdę dużo kuku waszym statkom i dobrze się ich w miarę możliwości przy każdej okazji, jaka się nadarza, pozbyć.
Nasz krążownik przybył w samą porę. Zniszczyć systemy obronne, a jego działa wezmą się do roboty. Nasze Y-Wingi rozpoczęły nalot. Musicie odwrócić od nich uwagę wroga.
O jednego mniej!
Działo właśnie jonowe Y-Winga, widzicie, jest naprawdę zabójcze. O, przy okazji sam się rozwaliłem. Cóż, wypadki się zdarzają. Grunt, że udało nam się zdjąć e, chwilowo osłony pola siłowego, które chronił niszczyciel. Teraz jest czas, aby dokonać jak największych jego uszkodzeń. Pole siłowe zostanie przywrócone za kilkanaście sekund, a do tego czasu atakujcie za, za wszelką cenę ten rejon. Starajcie się do, dokonać jak największych uszkodzeń.
Trochę tu obrywam.
Wrogie pole ochronne przywrócone. Atakujcie klamry zasilające.
Dokładnie tak jak jest komentarz właśnie w tle. Trzeba jak najszybciej teraz je ponownie zdjąć, unieszkodliwić i ponowić atak na dolną partię niszczyciela. Aż do skutku, do jego zniszczenia. Cała tajemnica. Ponownie zaprzęgam do akcji działa jonowe, aby jak najszybciej unieszkodliwić osłony. I lecimy już na dół.
Ciemnej strony.
I atakujemy jego słaby punkt.
Pole ochronne wyłączone. Skupić ogień na reaktorze. Nie mamy wiele czasu.
No, widzę, że najlepszy gracz przeciwnika w statku Slave One Boba Fetta próbuje nam przeszkodzić w ataku, osłaniając ten rejon, ale właśnie skupiłem na nim ogień swój i go zdjęliśmy.
Jesteśmy o włos od wygranej.
Całkiem nieźle nam poszło, jak widać. Tak jak to widzieliście przed chwilą, zawsze gdy jesteście w pobliżu walki, gdy jest atakowany wasz wingman, statek z wasz, kogoś z waszej drużyny gracza, starajcie się mu w miarę możliwości pomóc, ściągnijcie z jego ogona przeciwnika, a dostaniecie za, za to jeszcze dodatkową punktację.
Pole ochronne znowu działa. Skupić ogień na klamrach zasilających.
Właśnie zamierzam teraz to zrobić. O, ściągnąłem właśnie kłopot z ogona mojego wingmana. Dokończymy osłony i zaraz przechodzimy do ataku końcowego już. No, zdjęli mnie statkiem Vadera. Całkiem niezła jednostka. Zwinna, dość trudna do trafienia i z niezłą siłą ognia.
Misja jeszcze nie skończona. Jedziemy z tym!
Pole ochronne wyłączone.
Widzę, że nasi już włączyli pole siłowe, więc czas zaatakować.
Mamy chwilę, by zaatakować reaktor. Szybko, zanim włączy się z powrotem.
cel główny.
Reaktor Gwiezdnego Niszczyciela jest w stanie krytycznym.
Wielu właśnie graczy, którzy się nie stosuje do tych z pozoru prostych zasad gry, przegrywając nazywa tych, którzy właśnie takie znają podstawy i stosują się do tych zasad, nazywają po prostu oszustami.
Wiele więcej nie wytrzyma.
I to byłoby na tyle. Koniec misji.
Udało się! Osłabiliśmy kontrolę Imperium nad całym układem.
Zobaczmy punktację końcową. Piękne demo. No proszę, udało mi się zająć pierwsze miejsce. O dziwo. Nie liczyłem, przyznam na to. Dobra, to by było na tyle na dzisiaj. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się. Do następnego razu. Hejka.